Siemanko widzowie w kolejnym odcinku! Dzisiaj to będzie odcinek taki matematyczny, także jeśli ktoś ma w tym roku maturę albo test gimnazjalny, a nie, nie ma chyba gimnazjum już, to jeśli ktoś ma na przykład test y, podstawówki y, albo jakiś inny, ten podstawówki jest chyba najbardziej taki realistyczny i najmożliwszy, że tak powiem, y, w waszym przypadku widzowie. Ale przejdźmy do rzeczy widzowie. Odcinek matematyczny, ponieważ z racji, że jest w grze dostępny kasynko z powrotem, to policzymy sobie, jaką widzu masz szansę, że coś w nim wygrasz. W sensie nie coś, tylko jaką masz szansę, że trafi ci się trójka, no nie? Czyli coś spoko. Dlatego zalosujemy sobie kasynem sto razy i potem wyliczę procent, ile razy na te sto wypadło mi, mi ta trójka, czyli coś w porządku. No to lecimy widzowie. Lecimy kręcić i zobaczymy, co będzie z tego gówna. Także widzu, jesteśmy w kasynku. Tutaj widzimy ludzi, którzy coś tam wygrywają, no nie? Ale pytanie, jak często oni kręcili tym kasynkiem, że udało im się wygrać coś w porządku? Tu akurat jakieś gówno komuś poleciało, znaczy no trzy razy monetki mu wypadły. Tu znowu monetki, czyli widzimy, że chyba jest duża szansa na monetki, jest jakiś zwiększony procent. Znowu monetki, no jak widzicie monetki lecą, grubo lecą monetki, a tu jakiś item, czyli też useless. No dobra, ale my sobie pokręcimy i zobaczymy, co z tego będzie, no nie widzowie? Mój pierwszy roll. <clears throat> Aha, grałem już dzisiaj, grałem już dzisiaj dwa razy, jakoś w nocy musiało to być, ale poleciało mi wtedy gówno, wiecie widzowie? Widzicie, teraz zagrałem raz i mam już że trzy na trzydzieści, bo chyba tam o drugiej czy coś zagrałem sobie dwa razy, ale poleciało wtedy gówno, czyli tysiąc expa, tak jak teraz. Dlatego uznajmy, że już trzy próby na trzy próby to już jest syf, no nie? Czyli te trzy na sto, które planuję zrobi-, zrobić, to jest syf. Ale nas interesuje, ile prób na te sto to będą te trafione, te trójki, żeby, żeby znać właśnie szanse, no nie? Jak widzicie widzowie, znowu syf, no znaczy poleciała, teraz była dwójka, no nie? Czyli tam cztery jednostki motywacji, no to jest nawet spoko. Ale nas interesuje, jaką masz widzu szansę właśnie na, na tą zajebistą rzecz, czyli na trójkę. No jak widzisz widzu, znowu gówno. No, także jak widzicie widzowie, same kurwa gówno mi leci, same kurwa gówno. Nie, ja jestem spokojny widzowie, wystarane mam w to, może lecieć same gówno. Ja tu nie jestem dla nagród, ja tu jestem dla eksperymentu społecznego. My tutaj robimy naukę, my tutaj robimy naukę, my jesteśmy badaczami widzów. Nie obchodzą mnie te nagrody wysrane. Może mi lecieć cały czas gówno, nieważne, ważne, że przeprowadzam eksperyment. Dwa razy pet i poleciał jakiś ciastek, wysrane w niego mam, ale przynajmniej się przyda na H C. Znowu ten ciastek, no kurwa. Dobrze, ale dwójki nas nie interesują, nas interesuje szansa właśnie na drop trójki. Tu ludzie wygrywają, a ja nie mogę wygrać, no.
Oczywiście to była gra aktorska przed chwilą. Wcale się nie denerwuję, ja tu jestem dla nauki. Jestem pasjonatem nauki. Widzicie widzowie, to jest skamy. Czy limitowane, czy nielimitowane, zawsze leci gówno. Grać tu za opony to jest chłopie, to trzeba mieć zryty łeb, żeby tu grać za opony. Albo mieć dużo siana, czyli zryty łeb i inwestować dużo sianka w tą zajebistą gierkę. Dwa razy monetki, czyli jakieś tutaj grosze mi poleciały. No przydałoby się, żeby chociaż raz na te trzydzieści, trzydzieści losów, chociaż żeby raz ta trójka poleciała, widzowie. O, wspomagacz na trzy dni, zajebiście, widzu. No człowieku, dwójka to nie jest pełny sukces, nie? Da się lepiej, da się lepiej, a nas interesuje właśnie to lepiej. Nas interesuje zwycięstwo, widzu, czyli prawdziwa trójka. No jak widzimy, no same gówno, nie? Same gówno tu leci z tego kasynka. Także widzu, jeśli, jeśli tak se... Jeśli masz jakąś taką rozkminę, widzu, kurwa, grać w tym kasynie czy nie? Tracić moje oponki? No to już masz odpowiedź, widzu. Nie marnuj nawet na to dwóch oponek, widzu, na to kasyno, bo nie ma co. No i zostały nam jeszcze trzy losy, także ostatnie trzy szanse, że poleci trójka. A tu samo gówno, no człowieku, po tysiąc expa, tysiąc expa to sobie mogą w dupę wsadzić twórcy Hirko Zirka. Znowu wspomagacz. No, no jeszcze Tortson. A, mogę z tego, a nie, buduje mi się teraz centrala, także, także później go odpalimy. No i ostatnia szansa na trójkę, nie? Także widzowie, dziś, wynik na dziś, jak widzicie, to jest y, zero trójek na trzydzieści, y, na trzydzieści losów. No jeszcze nie na trzydzieści, ponieważ ostatnia szansa, jeśli teraz będzie trójka, no to wiedzie, y, będzie jeden, jeden z trzydziestu. No oczywiście nie ma, jakieś parę groszy mi tam dalej, żebym, żebym nie płakał. No i jest limit na dziś, widzowie, czyli wjechało dzisiaj zero na trzydzieści i będziemy to kontynuować jutro, pojutrze. I jeśli będzie jeszcze kasynko przez ten czwarty dzień, no to sobie jeszcze dziesięć razy zakręcimy i będziemy mieli doświadczenie, ile razy na sto coś poleciało, wyciągniemy procencik i poznacie szansę, szansę właśnie na, na wydropienie trójki w kasynku. Także lecimy dalej, widzowie. Przede mną kolejne trzydzieści losowań. Raz już, widzowie, zalosowałem za darmo. Niestety wypadło mi nic, klasycznie. Także lecimy dalej, widzowie. Kolejne trzydzieści, lecimy do sześćdziesięciu teraz. Oczywiście gówno, jak zwykle. Widzicie, to kasyno limitowane nie różni się zbytnio od tego nielimitowanego. W obu leci gówno. pięć roli za nami, jakaś tam energia, no ale jest to oczywiście dwójka. No same dwójki, widzicie, widzowie, lecą, ale dwójki nas nie interesują. Jest to eksperyment matematyczny, doświadczenie, yy, jeśli chodzi o jackpota, jeśli chodzi o taką wartościową wygraną, a nie jakieś dwójki, jakieś ochłapy ze stołu. Widzicie, widzowie, tu ludzie wygrywają jakieś, jakieś fajne rzeczy, czyli jest to możliwe, a mi, a mi co? A mi się nie udaje.
Dobra widzowie, zostało mi ostatnie siedem losowań na dzisiaj. I jak widzicie, jak tak sobie to losuję na parówę, to nic z tego chyba nie będzie. Trzeba to zrobić starym metinowym sposobem. Nie wiem, czy graliście w Metina, ale kiedyś jak chciałeś, żeby kowal ci coś nie spalił itema przy ulepszaniu, to trzeba było coś zrobić. Na przykład napisać na czacie X D. I wtedy kowal ci nie spalił. Albo na przykład musiałeś wysłać mu emotkę serduszka, nie? Do kowala. Dlatego spróbujmy sobie zrobić, zrobić jakieś, odczarować to kasyno, widzowie. Zrobimy to, wiecie w jaki sposób? Wejdźmy sobie w jakiś ranking. Cyk. Zaatakujemy kogoś. A nawet pięć żetonów wypadło, czyli to był taki atak pod kasyno. O, no i teraz po takim ataku wchodzicie z powrotem w kasyno, losujecie i będzie jackpot na sto procent. Nie zadziałało, czyli jednak, czyli jednak atak nie działa. Także może spróbujemy coś innego. Wejdziemy sobie na przykład w bohaterską kryjówkę yy, i zaatakujemy kogoś, a może nawet kilka razy sobie zrobimy ataki w bohaterskiej kryjówce. I wracamy teraz do kasyna, rolujemy, no i teraz już na pewno wypadnie jackpot. Widzowie, to jest... Dobra, nie działa to, widzowie, coś. Jeśli macie, widzowie, jakieś sposoby, jak wygrać w kasynie, jeśli macie taki sposób swój tajemniczy, bo te moje, te moje coś nie działają, to możecie napisać w komentarzu. Na przykład stań na głowie, to wtedy ci coś wypadnie. Także widzowie, lecimy dalej i zobaczymy na kolejne trzydzieści losów, czy wreszcie coś wypadnie, bo samo gówno leci. No i kolejny pet pod H C. Tych klausów to ja już mam chyba z pięciu, no ale okej. Lecimy dalej, nie poddajemy się, bo zostało ostatnie trzydzieści, no i potem jeszcze dobiję dziesięć losów, żeby była ta stówka. Misia trzynaście wygrała yy, czterdzieści trenów. Czemu ja nie mogę tego zrobić? Ja jestem jakimś gównem w to kasyno, nie umiem w to grać, ludzie, nie? Nie bierzcie się, ludzie, za hazard, jeśli nie potraficie grać w hazard. A w ogóle to, yy, w ogóle się nie bierzcie za hazard. Te wszystkie obstawiania meczy yy, i te inne gówna, to jest jedno wielkie gówno. O, tu ktoś osiem koła expa, no nie jest to jakoś zajebiście, no ale wolałbym osiem niż dwa, nie? Bo póki co, no, no sam syf, sam syf, widzowie. Jestem mega niepocieszony z zaistniałej sytuacji. No ale trzeba z tym żyć dalej, co nie? Także lecimy, kurwa, tu! Znowu ten tort.
No, ten tort to nie jest za zajebisty. Ej, widzieliście to? Widzieliście to? Znowu tutaj było, że misia wygrała czterdzieści terenów. A, dobra, bo tu wyskakują y, z godzin tak, takie ogólne, to są do, takie wygrane dnia, to są takie wygrane dnia, nie? Na przykład kilo sera, dziesiąta pięćdziesiąt cztery, czterdzieści terenów. O, a tutaj teraz mamy zioma z jedenastej sześć. Czyli jak widzicie, mało kto co wygrywa, że oni, że oni tu pokazują ludzi, wiecie jaki jest rozstrzał, dwudziestu minut, nie mają kogo pokazywać, bo nikt w to nie wygrywa. Kasyno na święta jest totalnie oszukane. A w sumie to w ogóle kasyno jest oszukane i co, znowu ten tort. No ale nic widzowie, kręcimy dalej i się nie poddajemy. No i jest pierwsza trójka widzowie. Najgorsza jaka mogła być, bo, bo, bo siano. No a po co mi, co, co, co mi z dwoma milionami, no co ja z tym zrobię? No to jest totalnie do dupy. Trzy treny byłyby dziesięć razy lepsze, ale mimo wszystko z racji, że ja tutaj jestem teraz badaczem i jestem tu przy tym kasynie tylko i wyłącznie w celach naukowych, a nie rozrywkowych, czy, czy w ogóle ja tu nie chcę nic wygrać. Ja chcę tylko zbadać, jak to kasyno działa. jedenasty rol dzisiaj, czyli siedemdziesiąty pierwszy rol ogólnie. No i mamy pierwszą trójkę, widzowie. Mamy pierwszą trójkę i mamy nadzieję, że nie ostatnią. O, kolejna dwójka, o, kolejna dwójka. Na dwójkę macie duże szanse. O, prawie trzy treny siadły, no ja ci dupię. No niestety tylko dwa. I kolejna dwójka pod sianko. No i znowu gówno, znowu gówno. No teraz dwójeczka siadła, dwójeczka siadła widzowie. No ale nas te dwójeczki nie interesują, nie? Także, także lecimy dalej. Może jakaś trójka siądzie. No ale jak znam życie, to, to wypadnie gówno. Znowu gówno. I znowu gówno. Ale przynajmniej Pet się zekspił, także pozdro dla ciebie, Pecie. I znowu gówno. I kolejne kurwa gówno. No i tym razem dwójeczka z terenami. Tylko trzy role mi zostały. No i przedmiot, no przedmiot, no na chuj mi przedmiot, widzą. Ło, dziewięćset osiemdziesiąt expa, no nagroda mojego życia, widzowie. Ogólnie siłownia, polecam wam chodzić na siłownię, widzowie, bo siłownia pobudza endorfiny, przez co jesteście szczęśliwszymi ludźmi i ogólnie wam się lepiej wiedzie w życiu, jesteście bardziej zorganizowani. Więc poszedłem sobie na siłkę, nie, pobudziłem endorfiny, no i teraz wracam do Las Vegas i sobie za, za, zakręcić coś na kasynie, bo wiecie, mam dobry humor, jest dobry vibe, wbijam do kasyna i patrzcie to. No i gówno. I znowu gówno. Dobra widzowie, i ostatnie dziesięć losów przed nami, żeby dobić do stówki nasz eksperyment matematyczny, statystyczny. Oczywiście klasycznie na samym począteczku wypada nam gówno. I wpadły trzy treny. No i widzicie widzowie, wszystko się da osiągnąć w życiu, jeśli dostatecznie długo o to walczycie, widzowie. Wszystko jest możliwe. Także jest yy, drugi jackpot. No i co? No i lecimy dalej standardowo z gównem. Kolejnym gównem, bo jakiś tutaj garnitur y, ciastkomena, y, także gówno. No i kolejnym gównem. I kolejnym gównem. No dwadzieścia energii, zawsze spoko, nie powiem, że to gówno, bo dwadzieścia energii na pewno Się nie zmarnuje, widzowie. Oczywiście kolejny pecik pod H C. No tych klausów, tak jak mówiłem, no mam już chyba kurwa całą armię ich. I ostatni rolek. No i tym gównianym akcentem, widzowie, kończymy eksperyment. Także dziesięć dzisiaj, yy, wtedy było trzy razy po trzydzieści, także mamy sto yy, losowań. No i na te sto losowań, widzowie, udało się dwa razy, czyli szansa, że trafi wam się trójka w kasynie. To wynosi właśnie, widzowie, dwa procent, co jest łatwo obliczyć przy tych stu rolach. Także widzu, gdybyś zastanawiał się, czy w ogóle warto grać w kasynko, czy warto tankować opony w to, to widzowie, opowiem wam tak. Jeśli chodzi o Hero Zero, każda akcja związana z inwestowaniem czy wpłacaniem kasy jest opłacalna, no nie? Bo nawet jak wylosujecie tutaj gówno, czyli na przykład tysiąc expa, to i tak jesteście do przodu, nie? Czyli także każda włożona złotówka, widzowie, pcha was do przodu. Patrząc na to pod względem cena, jakość, no kasyno jest po prostu jednym wielkim gównem i skamem. Jak widzicie, macie dwa procent na jackpota, no nie jest to za wiele. A my, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara, widzowie!